Cześć wszystkim, witajcie w niedzielę. Yy, Dzisiaj chcieliśmy się z wami podzielić czymś szczególnym. Pamiętacie, jak od pewnego czasu chodziłem i mówiłem, że poszukujemy drugiego samochodu? Przy okazji chciałem spełnić swoje marzenie. Otóż szukałem, szukałem i spełniłem. Drugi samochód miał spełnić dwa zadania. Pierwsze jest takie, że komunikacja w Karolinie nie istnieje, dlatego potrzebujemy dwóch samochodów tak długo, jak pracujemy w dwóch różnych y, biurach. Natomiast druga rzecz to było y, po prostu spełnienie szczenackiego, dziecięcego marzenia o super samochodzie, który widywało się albo w filmach, albo w grach komputerowych i miało być to coś, y, coś szczególnego. Dobra, to nie ma co czekać, zapraszam Was teraz na przejażdżkę. Zanim pokażemy Wam go trochę bliżej, jedziemy na myjkę go troszkę wyczyścić. Jednym z powodów, dla którego akurat wybraliśmy ten model Mustanga, był fakt, że posiada on manetki do jazdy skrzynią biegu tak zwaną półautomatyczną, w której zakochałem się od pierwszego momentu, kiedy testowałem ten samochód. Ten model akurat sam w sobie nie ma takiego trybu sport, gdzie przełączasz po prostu i on automatycznie jakby jedzie inaczej. Natomiast dzięki temu, że ma manetki, można ten tryb sportowy jakby samemu zaaplikować i wykorzystać walory samochodu.
Proszę cię, nie szalej. A ty, i skup się na tym, co robisz, bo ty widzę ciągle w kamerę patrzysz.
Więc tak, proszę Państwa, zgadza się, spełniliśmy swoje amerykańskie marzenie. W naszym garażu stoi...
Bardziej twoje.
No, ale ty też się cieszyłaś, powiedz, że nie.
No nie, no, ja, no też mi się podobało, wiadomo.
<laughs> No, w naszym garażu stoi piękny amerykański samochód, z którego jesteśmy bardzo zadowoleni, chociaż droga do jego kupna nie była wcale taka prosta. Yy, szukaliśmy samochodu, myślę, że z ponad pół roku, nie? Jak nie lepiej.
No takie prawdziwe poszukiwania, no, no powiedzmy, że całe takie dochodzenie do tego, że może byśmy kupili ten samochód.
Mhm, dokładnie. A najlepsze jest to, że na początku byliśmy bardzo blisko kupienia innego samochodu, ale niestety zwlekaliśmy trochę z podjęciem finalnej decyzji i w międzyczasie ktoś ten samochód wykupił. Bo byliśmy już jakby gotowi na zakup i...
Problem był z podjęciem takiej decyzji, powiedzenia tak, dobra, zróbmy to.
Tak, tak. To...
My mamy często problem z podejmowaniem ostatecznej decyzji.
Tak, tak, tak. To było dziwne, bo byliśmy gotowi, potrzebowaliśmy, mieliśmy nawet jakieś takie praktyczne argumenty do tego, żeby samochód kupić, a kiedy doszło do tego, że trzeba podjąć decyzję, tak, bierzemy go, no to wtedy nam po prostu coś nie wyszło.
Prawdziwy zawód.
Nagle coś stoi przede mną, jest w moim zasięgu, a ja nagle jestem dokładnie jak sparaliżowany po prostu i zwlekałem, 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 miałem nauczkę.
Boisz się wyciągnąć rękę. No jak się okazało, że, że to Mustang, bo ja byłam fanką jednak bardziej Mustanga niż Challengera, jak się okazało, że on jednak upatrzył sobie jakiegoś Mustanga, który jest czerwony, to powiedziałam, no dobra,
More. <laughs>
why not?
No, no i stało się. Mamy czerwony samochód z czarnymi paskami, wszyscy są szczęśliwi.
Ty najbardziej.
Finito. Oczywiście ja jestem mistrzem planowania ubiorów w takie dni. Dzisiaj trzydzieści pięć stopni, a ja po prostu czarna bluza, koszulka i czarna czapka. Ale dobra, mniejsza o to, idziemy teraz zobaczyć na zakupy. Teraz mały sprawdzian, ile pomieści Ford.
No ja się, ja się zastanawiam, czy to się wszystko zmieści w ogóle.
Gotowa? <laughs> No to jedziesz.
No próbuj. O, jedziesz, to ty dawaj.
Dobra.
Kto powiedział, że nie da się jeździć na zakupy samochodem sportowym? Proszę bardzo.
No to możemy jeszcze jechać na jeszcze jedne zakupy.
Ba, zobacz, jeszcze się coś zmieści.
No, to jedziemy.
Jeszcze coś do tyłu. Mam wrażenie, że czasami zapominamy o tym, że marzenia trzeba spełniać, że nawet coś, co jest szalone, nie wiem, czasami absurdalne, ale w jakiś sposób rozsądne, to dalej marzenie, które powinno się spełniać. Gdzieś w tym biegu życia zapominamy o tym, że takie rzeczy sprawiają, że nabieramy pewności siebie, nabieramy sił i wierzymy, że naprawdę wiele można zrobić. Oczywiście nie jest to żadna szalona fantazja, którą udało się spełnić. Po prostu w takim stanie jak Północna Karolina zachodzi taka potrzeba, żeby każdy, powiedzmy, uczestnik gospodarstwa domowego miał swoją, swój samochód. A przy okazji to, że spełniliśmy marzenie, no cóż, no, mieliśmy okazję, mieliśmy ku temu możliwości, więc wzięliśmy się w garść i po prostu to zrobiliśmy. Jest jeszcze jedna ważna rzecz odnośnie zakupu tego samochodu, która ma tutaj absolutnie dominujące znaczenie. Pozwolenie sobie na wiarę w to, że takie rzeczy można robić, że można spełniać swoje marzenia, że można je realizować, nawet jeżeli byłyby to głupie dziecięce marzenia na temat samochodu sportowego, który kiedyś, nie wiem, w grach komputerowych występował. Bo, proszę Państwa, my względem Ameryki mamy ogromne plany. Na ten moment chcielibyśmy tu zostać, chcielibyśmy tu mieszkać, podoba nam się, czujemy się bardzo dobrze. Więc planujemy tak naprawdę kolejne kroki. Mamy dużo planów, ale póki co te plany paliły na panewce, bo nie było w nas tej pewności siebie, która pozwoliłaby te plany realizować. I w tym momencie ten zakup samochodu pomógł nam tym, żeby te marzenia zacząć spełniać i żeby zdobyć wiarę w to, że inne rzeczy też są możliwe. Dlatego, tak jak wspomniałem, nie chodzi tylko o kupienie samochodu, który był gdzieś tam jakimś marzeniem. Chodzi o to, że udowadniamy sobie, że możemy robić duże rzeczy i możemy, możemy spełniać marzenia, które mamy gdzieś w głowie, a przede wszystkim wyciągać je z głowy na ulicę, jak w przypadku samochodu, i po prostu y, sprawiać, żeby się naprawdę zadziały. Więc y, moje przesłanie jest takie: ja sobie sprawdziłem na własnej osobie, czy marze- spełnianie wielkich marzeń potrafi zmienić człowieka i powiem wam, że potrafi. Potrafi, zmieniło mnie, jestem gotów na kolejne wyzwania i mam nadzieję, że będę spełniał jeszcze dużo marzeń. I mam nadzieję, że będę mógł się tymi marzeniami z wami dzielić. A teraz moim marzeniem jest zjedzenie pizzy, bo jestem cholernie głodny, dlatego wsiadam do środka, wyjeżdżam stąd, jadę do domu i będę odpoczywał. Trzymajcie się wszyscy, dzięki, że oglądaliście. Jeżeli wam się oczywiście podobało, zostańcie z nami, mamy jeszcze dużo do pokazania, dużo do przekazania, jeżeli chodzi o życie w Ameryce, więc będzie nam miło, jeżeli zostaniecie tu z nami. Trzymajcie się i dobrego następnego tygodnia.